Czołem! Witamy w starym wspaniałym świecie. W poprzednim odcinku strzelaliśmy z Colta Navy, model osiemnaście pięćdziesiąt jeden, kaliber trzydzieści sześć. I dzisiaj postrzelamy z czegoś bardzo podobnego, ale jednak trochę innego, czyli Colta Army, model osiemnaście sześćdziesiąt. Rewolwer z-, wyprodukowany, zaprojektowany dziesięć lat później z pewnymi usprawnieniami. Zobaczymy, na ile rzeczywiście ten rewolwer jest lepszy i jak bardzo on się różnią między sobą z lat pięćdziesiątych i z lat sześćdziesiątych sześciostrzałowy Colt. Zapraszam. Przeznaczenie obydwu tych lewo-, rewolwerów jest praktycznie takie samo, czy było takie samo. E, miał być to rewolwer do noszenia na sobie, e, przez żołnierzy czy przez cywilów. Jeden jest model Navy, czyli dla marynarki, drugi jest model Army, czyli dla wojsk lądowych, ale tak naprawdę to nosili go wszyscy, <laughs> jeden i drugi. E, różnica jest taka, że tu mamy, e, kaliber trzydzieści sześć, dlatego że odchudzono tę broń w porównaniu z wcześniejszym Walkerem i przy materiałach, jakie wtedy były, konstrukcyjnych, e, bezpieczniej było używać, e, trochę mniejszej energii, e, i lżejszych pocisków. A tutaj, e, kiedy technologia się poprawiła, kiedy fabryka Colta była w stanie, e, zapewnić lepszą stal dla, dla rewolwerów, mamy z powrotem kaliber czterdzieści cztery. To też jest, y, broń do noszenia na sobie, nie jest to, y, rewolwer kawaleryjski, ale mamy, y, kaliber czterdzieści cztery. Mamy ośmiocalową lufę zamiast siedmiu i pół calowej lufy. Mamy trochę zmienione przyrządy celownicze. W Colcie z tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego roku mieliśmy grzybek taki mały, tu już mamy taką podłużną blaszkę, jest inna muszka. Szczerbinki są takie same, czyli po prostu wycięcie w kurku rewolweru. Rama jest bardzo podobna, nawet do pewnego stopnia wymienna. Można próbować zamiennie stosować w jedną stronę w tych rewolwerach, przy czym w tym późniejszym, tym o którym dzisiaj opowiadamy, jest o wiele większy uchwyt. Tutaj ja mam całkiem spore dłonie i mi się mieści dłoń, a w, w tym Colcie z pięćdziesiątego pierwszego już tak niekoniecznie. To jest mniejszy uchwyt, tu jest o wiele większy, o wiele wygodniej chwyta się tą broń. W starszym Colcie mamy oktagonalną lufę, w nowszym Colcie mamy okrągłą. Niektórzy twierdzą, że to względy bezpieczeństwa, że grubsza lufa, inni mówią, że to jest tylko kwestia mody i designu. To może wy w komentarzach powiecie coś na ten temat, czy to było tak, czy było inaczej.
E, oprócz tego zasada działania taka sama, otwarta rama, e, tak samo jeśli chcemy wymienić bębenek, to musimy e, rozebrać rewolwer. Zobaczmy, jak to strzela. Sypiemy trzydzieści gramów prochu. E, jaki to jest proch?
To jest złoty stok trzy F.
Złoty stok, czyli słabszy proch, ale sypiemy trzydzieści granów. E, ten rewolwer powinien być przy tej naważce e, stosunkowo celny, czy najcelniejszy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczymy, jak się z niego trafia.
I nie dajemy przybitki.
Nie dajemy przybitki, bo nam przybitka dziurawi tarczę i trochę nie wiemy, nie wiemy, co się dzieje.
I mamy po osiem strzałów.
Czy to, czy to są strzały, czy to są kule, czy to są przybitki, bo na bliską odległość strzelam. Na dalszą odległość oczywiście to nie ma żadnego znaczenia. Bezpiecznie. Tu mi się z niego strzelało tak dobrze, żebym powiedział, że ten strzał jeden to jest zerwany, a tu mamy pięć strzałów. Wszystkie razem do kupy się mieszczą. To jest oczywiście bardzo bliska odległość, to jest siedem metrów, ale jak widzieliście na różnych filmach, to z tych siedmiu metrów to różnie się mi strzela z, tych, z tej broni. Z jednej to będzie tak, z drugiej to będzie bardziej rozrzucone. Tutaj w tym rewolwerze jest duży uchwyt i powiem, że to jest pierwszy raz, kiedy strzelam z tej broni. Nigdy wcześniej z niej nie strzelałem. To jest wynik wystrzelany pierwszy raz z tej broni w ogóle w życiu. I fakt, że tu jest ten duży uchwyt, powoduje, że jestem się w stanie skupić bardzo dobrze na przyrządach celowniczych i ta broń bardzo fajnie leży w dłoni. I dzięki temu jestem w stanie przycelować cały czas w to samo miejsce. Celowane było tutaj, czyli na odległości siedem metrów, to on bije kilka centymetrów powyżej, ale bije dokładnie cały czas w to samo miejsce. Tu jeden strzał zepsuty, a reszta kula wchodzi w kulę. Robin Hood normalnie. <laughs> Zobaczymy, ile się uda z tego energii wycisnąć.
No, może tym razem wyjątkowo strzelimy na większy dystans dzisiaj, na pięćdziesiąt metrów. Może uda mi się trafić. Ja nigdy nie strzelałem z, z broni krótkiej na takie dystanse, to nie w moim stylu. Dla mnie to jest do strzelania na siedem metrów, ale jak on tak celnie trafia, to zobaczymy, może się uda. Nabiliśmy bęben e, trzydziestoma trzema granami prochu szwajcarskiego trzy F e, i pociskami typu Conical, które mają po sto dziewięćdziesiąt parę e, granów. Czyli tu jest mniej więcej maksimum tego, co jesteśmy w stanie wycisnąć z tego rewolweru, jeśli chodzi o energię. Tutaj powiedzmy, że jeszcze może jeden gran by wszedł prochu, ale nie mamy takiej końcówki do prochownicy, więc musimy się zadowolić trzydziestoma trzema granami prochu. Musieliśmy to zrobić na, na prasie na zewnątrz, bo nie byliśmy pewni, ile prochu do niego wchodzi maksymalnie razem z tym pociskiem. Jak mamy nabity na zewnątrz bębenek, no to po prostu możemy złożyć rewolwer dalej do kupy. Gotowe. Założymy kapiszony, zobaczymy, ile to ma energii. Strzelam. Okay. osiemset dziewięćdziesiąt stóp na sekundę i odrzut całkiem sporym, powiedział. Ojej. dziewięćset dwadzieścia osiem stóp na sekundę. dziewięćset dwadzieścia. Ojej. dziewięćset dziewiętnaście. <coughs> Bezpiecznie, zaraz wam powiemy, ile to jest energii. Płuca. Raz, dwa e, i trzeci dużo nad głową. No ten tutaj na komorę poszło. Raz, dwa e, i niestety w kapelusz. Trening czyni mistrza. Strzela się fajnie. Czasami kapiszony nie spalają, ale strzela się fajnie.
Nie wiem, czy widzicie, ale tam daleko, na pięćdziesięciu metrach, zaczaił się taki niebieski złoczyńca. To jest bojler. Bojlery zabijają ludzi. Trzeba się przed nimi bronić. Kiedy atakuje was bojler, nie możecie dopuścić, żeby się zbliżył bardziej niż na pięćdziesiąt metrów. Trzeba go zarąbać z pięćdziesięciu metrów. Trzeba mieć do tego safe, który was ochroni przed atakiem bojlera. I trzeba mieć rewolwera, żeby go zastrzelić. Zobaczymy, za którym strzałem z tych pięćdziesięciu metrów uda mi się trafić. Ile on ma litrów?
dwadzieścia.
dwudziestolitrowy boiler.
trzydzieści.
Trzydziestolitrowy boiler. No bojlery zabijają ludzi. Naprawdę słyszałem w wiadomościach, że kogoś zabił bojler.
A te niebieskie są najgorsze.
Te niebieskie są najwredniejsze. Dobra. Ała, nie założyłem słuchawek, chyba go trafiłem.
Co mówisz?
Co? Jaki ładny rykoszet poszedł. Wiecie co? Ach. Tutaj trafiłem naszego bojlera i okazało się, że trafić go to nie jest taki wcale problem. Ale kurde, zabić. Jezus Maria! Wiecie co? Udało się trafić bojlera, ale kurczę, nie przedziurawiliśmy go. Udało nam się uciec za nasz safe z powrotem. E, jedyne co pozostaje, to zmienić naważkę. Żeby zmienić naważkę, to trzeba rozmontować rewolwer. Może bojler poczeka, zobaczymy. Trzeba zmienić bębenek. Z... Tu jest trzydzieści granów złotego stoku, trzy F i okrągła kulka. I to nam tylko głaska naszego bojlera. Zobaczymy, co będzie, jak załadujemy trzydzieści trzy grany Szwajcara i konikal. Mamy nasze trzy ostatnie konikale i zasypany proch szwajcarski. Zobaczymy, czy uda nam się zamordować bojlera. No tu został trafiony nasz bojler i niestety to się tylko zagłębia. Zobaczcie, co mi zrobił. Muszę za godzinę sobie sprawdzać. Wiecie co? Żarty się skończyły, kurde. Bojler nie odpuszcza. Dziurawi, chce nam ręce pourywać. Więc trzeba zabrać konkretną broń.
Oj, trafił.
Trafiony, zatopiony!
Iha!
O kurwa! <laughs> To wszystkie trzy trafiły. Zabity. Tym się różni Sharps od Colta. To są dziury wyjściowe. Nieżywy, zabity. A przewrócił to się chyba od tego. Te to przelatywały na wylot, a to go przewróciło.
No bo w rant trafiłeś. Mhm.
Colt Army, e, model tysiąc osiemset sześćdziesiąt, kaliber czterdzieści cztery. Ten egzemplarz jeszcze dodatkowo tuningowany, e, poprawione mechanizmy, e, taki trochę ściągnięta oksyda, e, przez to postarzony. Tutaj mamy kanelowany e, bębenek, e, czyli z takimi e, wyżłobieniami. Subiektywnie, w mojej prywatnej ocenie, chyba najładniejszy z tych rewolwerów tej klasy, tej wielkości w porównaniu z Remingtonem tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem czy z tym Coltem starszym tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden, to ten z okrągłą lufą no jest taki słodziak. <laughs> Prawie pięćset dżuli energii udało dzisiaj nam się z niego wykrzesać. Bardzo celny, jeśli o mnie chodzi, to bardzo celny na siedem metrów. Jak próbowałem na dwadzieścia pięć metrów, to za bardzo nie potrafiłem trafić, tak żeby jakieś punkty nastukać na tarczy, no ale to jest kwestia treningu i wprawy. E, Jedyne, co mi nie pasuje w tym rewolwerze, to tu, w tym miejscu, z obydwu stron są wystające śruby. I jak strzelam, jak trzymam kciukiem, to muszę się pilnować, czy tam mi ta śruba nie walnie w kciuk, jak jest więcej naważki nasypane. To trochę drażni, ale tak poza tym to świetna broń. Ten brak zamkniętej ramy to ja nie wiem. Wydawało mi się, że to jest jakiś problem, ale tu widzę, że to chyba nie jest problem. <laughs> Jest bardzo fajna broń. Można nawet do bojlera z niej strzelać na pięćdziesiąt metrów. Niestety bojlera nie da się zabić z pięćdziesięciu metrów z tej broni. Trzeba raczej używać broni długiej. Myślę, że jeszcze wystąpi w kilku odcinkach. E, pobawimy się tego typu bronią. Zobaczymy, co da się z niej wykrzesać. Polecam się na przyszłość. Pozdrawiam.